Hej, cześć, tu D J Pierścień. Kwadrans z pierścieniem na piętnastolecie D J P, czyli będzie więcej kwestii mówionych z moją wybitną dykcją, za co z góry już przepraszam. Ale startujemy. Pierwsze pomysły moje na YouTube sięgają już końca roku dwa tysiące ósmego, ale na dobre zaczęło się to siedemnastego maja dwa tysiące dziewiątego roku, chwilę po maturze. Wtedy założyłem kanał, kilka dni później wyszedł pierwszy film, film z Eurowizji o marnej teraz możemy powiedzieć jakości, ale wówczas dopiero zaczynałem się w to bawić. Z czasem, zwracając większą już dbałość i uwagę o jakość przesyłanych materiałów. Pierwsza była Eurowizja, która jest ze mną do dzisiaj, a potem była kompilacja z lat osiemdziesiątych, która zyskała fajną oglądalność, ale YouTube chyba po kilku latach zdjął ten film, bo naruszał zasady, a mianowicie chodziło o to, co wystawało z biustonosza. Mój debiut disco polo na YouTube, do którego ogólnie powróciłem po wielu latach, nastąpił w sierpniu dwa tysiące dziewiątego roku. Wtedy wyszedł miks największych przebojów disco, który też zyskiwał na popularności. Ten film też potem zniknął przez jakieś domniemane roszczenie praw autorskich, a w dwa tysiące dwunastym roku pojawiła się jego reedycja. W tym czasie, roku dwa tysiące dziewiątego, pojawiły się też dwa materiały wzorujące się na oryginałach: Disco Polo Live i Disco Relax. Prawie dziesięciominutowa podróż w przeszłość w ówczesnej teraźniejszości. Będąc wiernym wtedy widzem Disco Polo Live, które powróciło na antenę na stałe wiosną dwa tysiące dziewiątego roku, co dwadzieścia pięć notowań bodajże tworzyłem podsumowania listy przebojów D P L. To tak w ramach ciekawostki, bo te podsumowania też zniknęły z YouTube. Po pewnym czasie przestawałem śledzić na bieżąco tę listę przebojów i postanowiłem nie trzymać czegoś, gdzie nie ma ciągłości i pewnego rodzaju konsekwencji. Istotnym elementem, który utrwalił się na moim kanale, były i są relacje z Ogólnopolskiego Festiwalu Muzyki Tanecznej.
dwudziestego piątego lipca, czternasty Ogólnopolski Festiwal Muzyki Tanecznej Ostróda dwa tysiące dziewięć.
Od dwa tysiące dziewiątego roku pojawiały się skróty występów, premiery, nowości, zaprezentowane w Ostródzie, potem w Olsztynie, ostatnio w Augustowie. Na ten festiwal do czasów covidowych jako fan disco czekało się chyba najbardziej. I dlatego te relacje, jak to, jak to nazywam, teraz z perspektywy czasu są ważne, żeby nie powiedzieć unikatowe. Zobaczyć, jak to wyglądało na przykład w dwa tysiące trzynastym roku, bo trzeba zauważyć, że dzięki Polo T V to wszystko mogło być transmitowane, mogliśmy to zobaczyć na żywo. I ufam, że w kolejnych latach, po pierwsze, ten festiwal będzie dalej kontynuowany, mimo jakichś tam przeszkód, na które organizatorzy napotykają, napotykali. Po drugie, y, będzie relacja live z tego wydarzenia na antenie ogólnopolskiej stacji telewizyjnej, jaką jest właśnie Polo.
A na koniec mam nadzieję, że festiwal wróci do Ostródy, bo tam jest jego miejsce. Jak mówiłem na początku, wróciłem do disco polo po latach przerwy związanej z likwidacją tego gatunku w mediach, ale jak disco polo, to dla mnie na pierwszym miejscu zespół BOYS. Byłem i jestem fanem, a na początku swojej twórczości, że tak powiem YouTube'owej, poświęcałem im dużo swojej uwagi. I tak oto powstała montażówka do Miłości na przystanku, piosenki w wersji remiksowej, która tak mi wpadła do głowy, a mocno zawsze oddziałuje na mnie aranż, że postanowiłem sklecić, że tak powiem, teledysk, wideomix. Jakościowo może to słabo wygląda, efektów multum, ale zgrywa się to tak z dźwiękiem, że cały czas mi się to podoba. Oprócz przystanku zrobiliśmy z Bartkiem Kirelem wideo do miksu Szalonej na piętnastolecie, Jesteś Crazy, czyli po polsku i po angielsku, wideo zmontowane do największych przebojów non-stop, czy legendarny dla mnie The Best na urodziny Marcina Millera. Pozostając jeszcze w temacie i w klimacie zespołu BOYS, muszę nadmienić, iż swego czasu powstał taki Big Boys Mix, bodaj dwa tysiące dziesiąty rok. Składanka największych przebojów. Powstało audio dwudziestotrzyminutowe, zainteresowani bez problemu pewnie odnaleźliby je w zakamarkach internetu, no ale oczywiście również przygotowałem obrazek do tej kompilacji. I w tym miejscu trzeba tylko odnotować fakt, że coś takiego było i teraz macie niepowtarzalną okazję zobaczyć fragmentarycznie, jak to cudo wyglądało, no i dlaczego nie ma go w powszechnym obiegu.
Ty, tylko ty. Dziewczyny, rozglądajcie się, ja o jedynej śnię. A teraz łapy w górę i dabudi budaj. Zabawa kończy się.
Grudzień dwa tysiące dziewiątego roku to start pierwszego pierścieniowego projektu na szerszą skalę. Gwiazdy Disco Polo, projektu, który okazał się jakimś sukcesem pod względem zainteresowania, nawet wśród samych zespołów, jak i oglądalności. Z każdym następnym materiałem starałem się podnosić jakość wytwarzanych filmików. Tutaj dużą rolę odegrała pomoc Bartka Kirela, który pomagał zbierać i szukać materiałów źródłowych, a na tamte czasy niekiedy było ciężko o to. I po pewnym czasie należało uwolnić jego potencjał twórczy i sam też zaczął tworzyć fajne materiały, zarówno dla G D P, jak i na swoim własnym kanale. Ale wracając do Gwiazd Disco Polo, w ciągu czterech lat wyszło pięćdziesiąt jeden odcinków dyskograficznych, były cztery sezony, powstało wiele materiałów dodatkowych, jak na przykład Dziękuję Ci Mamo, który stał się, po pewnym czasie mogę tak powiedzieć, zalążkiem do nowego projektu by D J P.
Kolejnym stałym punktem w pierścieniowej bibliotece YouTube'owej są coroczne hitmixy disco polo podsumowujące to, co najlepsze w polskiej muzyce tanecznej się wydarzyło w mijającym roku. Fajny szyk zdania, nie? Też mi się podoba. Taka tradycja trwa nieprzerwanie od dwa tysiące dziesiątego roku, bo w dwa tysiące dziewiątym też było coś a la podsumowanie, ale jednak z takiego formatu i pomysłu zrezygnowałem. A dlaczego? No, posłuchajcie za chwilę sami.
Ona by tak chciała być tu ze mną. Robi się późno.
Teraz żyjemy w świecie sztucznej inteligencji i wszystko można zagrać, zaśpiewać, napisać i tym podobne.
Streszczę wam plan mojego cudnego dnia. Pracując na roli, no wolnych chwil nie ma.
A jednak w dwa tysiące jedenastym roku postanowiłem stworzyć taki projekt pod kryptonimem coveRING, gdzie na znaną melodię <clears throat> śpiewało się wesołe teksty nasączone dużą dozą parodii.
Mam cztery gospodynie, które mi pomagają. Niech żałują ci, którzy ich nie znają. Cztery sześćdziesiątki na moim traktorze. Najpierw jedziemy pole zakończył, no Boże, cztery sześćdziesiątki na moim traktorze.
Jak to brzmiało w ogólnym zarysie, to może zostawmy, ale jednak myślę, że oprócz słynnych sześćdziesiątek piosenka o Bin Ladenie wyszła całkiem nie najgorzej, czy też tekst o studencie przed sesją egzaminacyjną.
Ten dzisiaj kłaczek to już może. Dzisiaj czas byli same zapyli, oranżowe specjalne z Ameryki. Malaka umpa żołnierzyki.
Jednak projekt od dwa tysiące trzynastego roku jest zawieszony ku uciesze chyba wszystkich.
Gdy będę, będę, będę miał chęć, zaliczę wszystko, zaliczę na pięć.
Tak myślę. Chociaż może coś kiedyś, może A I.
Gdy będę, będę, będę miał chęć. Student i chęć, sesja na pięć. Jesteś tu, a ja tam. Już może więcej nie będę śpiewał.
Teraz słówko o najważniejszym projekcie pierścienia, czyli o Disco Polonezie. Po gwiazdach disco polo miałem przerwę, żeby zastanowić się, co by można dalej robić ku chwale disco polo. Wpadł do głowy patent na materiały cykliczne jak w G D P, ale o określonej i w miarę stałej strukturze, czyli motyw główny, cover, czyli pierwowzór oraz jakiś miks. No troszeczkę to wiadomo, coś się dodało, coś uleciało przez te lata, ale tak ten amatorski magazyn muzyczny tworzony przeze mnie i Bartka Kirela wygląda.
Ale wyjazd mi z seksem z, zewsząd, ze świata.
Od pierwszego października dwa tysiące czternastego roku działamy, wymyślamy, ale wspólnie, bo bez Was, bez widzów, wiele tych materiałów byłoby uboższych w te treści, które zostały przez Was zaproponowane, odnalezione i pasowały do całości konceptu danego mm, projektu. Za nami ponad sto odcinków. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to rok dziesięciolecia Disco Poloneza, ale działamy dalej. Razem.
Polonezie.
Wiele wspominam o swojej skromnej osobie, ale tutaj na chwilę chciałbym się zatrzymać na Bartku zwanym Kirelem, bo bez niego wiele rzeczy by nie powstało, bez jego cierpliwości do mnie i moich pomysłów wiele materiałów by D J P by ich nie było. Dzięki przyjacielu za twoją pomoc i życzliwość i w tym miejscu chciałbym wspomnieć o jednym materiale, który, że tak powiem, podarowałem Kirelowi, czyli Milano Mix dziewięćdziesiąt pięć. Wiele, wiele lat temu przygotowałem kompilację z miksów z tego albumu, żeby to jakoś fajnie wyszło pod obrazek, który yy, mógłby sklecić Bartek. Kirel dostał tę, tę, tą moją kompilacyjną sklejkę, ale schował ją do szuflady, bo jeszcze wtedy nie był na nią czas. Po kilku latach po tym, po tym, po tym fakcie postanowił zrealizować ten swoisty miks z miksa. Bartek to ważna persona w moim YouTube'owym życiu, bo bez jego technik realizacji wiele rzeczy, tak jak mówiłem, nie ujrzałoby nigdy światła dziennego.
Festiwal Muzyki Disco Polo i Dance.
W Disco Polonezie oprócz typowych tematycznych y, odcinków z pierwowzorem i jakimś miksem powstają też wydania specjalne, wydania turbo po końcu każdego sezonu, którymi na ogół zajmował się, zajmuje się właśnie Bartek. I taki jeden nośny materiał chciałbym Wam yy, przedstawić, pozostawić Waszej uwadze. Retro Polo Mix. Mm, czyli to, co lubimy najbardziej. To wspomnienia, nostalgia, lata dziewięćdziesiąte, niekiedy ortodoksyjne disco polo, ale nie dziwota, że ten materiał zyskał na popularności w dużej mierze dzięki Kirelowemu audiowizualnemu wytwórstwu.
Disco polo. Disco polo.
Wspominałem już o swojej sympatii dla zespołu BOYS, ale chciałbym jeszcze wyróżnić montażówkę do wolności w wersji z płyty dwadzieścia pięć lat. Jest to też dla mnie ważny materiał, bo sam Marcin Miller w lipcu siedemnastego roku poprosił o wykonanie obrazka wizualnego pod nową wersję starego hitu. Wziąłem się za robotę, która w kwestii montażu trwała raptem kilka dni, a na YouTube wylądowała bodajże w środę przed festiwalem w Ostródzie. Z tego materiału jestem naprawdę zadowolony, bo zgrywa się on sam ze sobą, jest intensywnie co prawda, ale właśnie o to chodzi. Liderowi zespołu BOYS też się podobało, zaś fragment tego mego, że tak powiem, dzieła zaistniał również przez chwilę, w pewnym czasie, w głównym programie informacyjnym Telewizji Polskiej.
Najważniejsze to po prostu być sobą, o czym przypomina hit wszechczasów zespołu BOYS.
I wierni fani, którzy bawią się już na krupówkach.
Jeden z odcinków Disco Poloneza był dedykowany gali piosenki popularnej i chodnikowej z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Pierwotnie, y, swoją premierę miał dokładnie w rocznicę tego wydarzenia, dwudziestego dziewiątego lutego mm, dwa tysiące chyba dwudziestego roku. Mm, samo opracowanie tego dużego materiału trochę czasu zajęło, odnalezienie nagrań wideo i audio, rozpisanie, jak mogła wyglądać tracklista występujących, no stworzenie takiego swoistego scenopisu tego wszystkiego, ale efekt odwzorowania tego koncertu wyszedł, myślę, całkiem nieźle. W momencie realizacji odcinka Gali Chodnikowej kilku materiałów źródłowych nie udało się zdobyć, a teraz dziś no, mielibyśmy praktycznie chyba wszystko. Ale nie zmienia to faktu, że jest to dla mnie też ważny punkt w wizualnej dyskografii Disco Poloneza, który serdecznie wszystkim polecam.
Góry pokonałem. Ciao, ciao Italia.
Wiecie, kiedyś pomyślałem sobie, aby spróbować tak przez rok wypuszczać materiały w częstotliwości cotygodniowej. I tak zrodził się pomysł na DISCOPOLOHIT, czyli największe hity disco polo, które po współczesnym odświeżeniu nie straciły na pierwotnej przebojowości. Przez cały rok dwa tysiące dwudziestego pierwszego od stycznia do grudnia wypuściliśmy i porównaliśmy pięćdziesiąt trzy przeboje polskiej muzyki tanecznej pod względem aranżacyjnym, ale i wizualnym. No powiecie, rok ma pięćdziesiąt dwa tygodnie. Owszem, zgoda, ale ten jeden dodatkowy odcinek bodajże chyba wyszedł w Sylwestra, ten pięćdziesiąty trzeci. DISCOPOLOHIT jest dobrym przykładem na to, jak muzyka disco polo się zmieniła, sprofesjonalizowała się. Cieszę się, że powstał DISCOPOLOHIT. Disco polo, które znasz.
Ola, Ola, dziewczyna z przedszkola.
Żółte tulipany, zwiastuny rozstania.
Ostatnia moja wzmianka na piętnastolecie działalności D J P to znowuż powrót do Disco Poloneza, tylko tym razem do wydania oldschoolowego, przygotowanego przez Marcina i Kamila, bardziej znanych jako Wytrych i Kwiat, których produkcje retro dziewięćdziesiąt, mówiąc po polsku, osiągają świetne wyniki oglądalności na YouTube i słuchalności przede wszystkim. Dzięki temu duetowi mogliśmy przenieść się w czasy najfajniejsze, najwspanialsze, gdzie chyba wszystko było prostsze. A ich aranżacje old school disco polo współczesnych przebojów disco właśnie złożyły się na ten wyjątkowy materiał. Nie sądziłem, że uda mi się namówić tych dwóch zdolnych dżentelmenów do poloneza w rytmie disco, ale dziękuję im jeszcze raz w tym miejscu za zaufanie, a Bartkowi, no i sobie też po części gratki, że udźwignęliśmy to wizualnie, bo słucha się tego zajebiście i chyba nie najgorzej ogląda.
Nie zapomnę
piętnaście lat to szmat czasu i ciężko opowiedzieć o wszystkim, ale dziękuję, że wytrwaliście do końca i dalej
Będziemy tworzyć jak najwięcej, bo to się nigdy nie znudziło.
trzymajcie się, pozdrowienia od pierścienia.